Na tegorocznych targach Warsaw Home na naszym stoisku kuchennym postawiliśmy na komplementarność oraz na nowości. Dlatego pokazujemy nowe połączenia dedykowanych serii baterii, na przykład dla naszych topowych serii jak Magnetic, Momi, Eridan, Corda oraz Olfato. Oprócz tego możemy tutaj spotkać różne nowe modele zlewozmywaków ceramicznych. Jednym z nich jest jeden z naszych topowych zlewozmywaków, seria Momi, dostępna już niedługo w formie ceramicznego zlewozmywaka.
W kuchni przede wszystkim stawiamy na funkcjonalność produktów, stąd wiele nowych baterii zlewozmywakowych z różnymi funkcjami. Między innymi są to funkcje wyciąganej słuchawki, zmiennego typu prysznica, który umożliwia nam opłukanie warzyw czy owoców oraz przede wszystkim dwa nowe modele z podłączeniem do filtra wody. To jest taki aspekt, którego klienci coraz częściej potrzebują, chcąc wyeliminować plastik w naszych kuchniach i podchodząc bardzo świadomie, ekologicznie do produktów.
W Deante kładziemy największy nacisk na komplementarność naszej oferty. Produkty pod prysznic, do strefy umywalki, jak i komplementarność w kolorach i wykończeniach naszych produktów. Oferujemy zarówno wykończenia błyszczące, jak i matowe, które dzisiaj zdecydowanie królują i możemy odnaleźć nie tylko w bateriach, ale także w wszelkich dodatkach, konsekwentnie w wykończeniach profil kabin czy przycisków do stelaża, o których nie każdy pamięta. I tą samą komplementarność możemy zachować również w kuchni, więc możemy sprawić, by całe wnętrze było konsekwentne, utrzymane w jednym kolorze i łatwe w projektowaniu, bo możemy wszystko wybrać sobie od jednego producenta.
Firma Deante prezentuje nowe produkty i w nowej odsłonie. Kolekcja Silia w rozwiązaniu podłogowym, czyli deszczownia, która jest zamontowana w podłodze. Ten produkt może być wykorzystany jako część naszej łazienki, ale możemy go swobodnie zaaranżować na zewnątrz, czyli przy basenie, w strefie spa. Bateria umywalkowa, która również zamontowana jest w podłodze. Na pewno coś innego, coś nowego, coś świeżego. Kolejnym produktem jest bateria wannowa, również montowana w podłodze, która świetnie dopełni aranżacji łazienki wraz z wanną wolnostojącą.